Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale, myślę, że już ostatnim w wiadomym e, temacie. Dzisiaj też już ważenie przed e, Fejmem. Chciałem zrobić nawet wieczorkiem streama, tylko że widzę, że Fame zaplanował e, na dwudziestą ważenie, później program face to face między Adamkiem a a Kasjuszem. Ewentualnie, jeżeli ten program chcielibyście obejrzeć, żebym sobie go na żywo pokomentował i chcielibyście wpaść i wspólnie go pooglądać, to napiszcie, dajcie znać, zostawcie dużo lajków, będę wiedział, że jest zainteresowanie, a być może zostawię też post na e, społeczności, to być może sobie właśnie w tej formie e, streama zrobimy. Natomiast e, wiele osób twierdzi, że po tym jak Krzysiek Włodarczyk został wyrzucony, że teraz jest otwarta droga, że cieszy się K S W, bo będzie mogło wreszcie zorganizować walkę ze Szpilką, że to też będzie w zasadzie taka jedyna szansa, no bo też friki nie będą chciały już pewnie z Diablo mieć nic wspólnego, więc jakby jedyną drogą jeszcze, żeby powalczyć o duże pieniądze, będzie już teraz K S W, stąd wiele osób tutaj łączy troszeczkę kropki, bardzo duża aktywność też wykazuje trener Diablo Włodarczyka, który w ostatnim czasie umieścił po tej informacji o wypadnięciu Krzyśka, zamieszcza bardzo dużo postów, bardzo dużo linków do filmów, gdzie Artur Szpilka jest nokautowany, gdzie Włodarczyk wygrywa przed czasem. No wiecie, takie zabiegi, które bardzo często są przed walkami, które jeszcze nie są zapowiedziane, ale żeby już rozbudzić troszeczkę zainteresowanie, więc ja też Wam podam kilka swoich informacji, które udało mi się uzyskać zakulisowo. Z tego co wiem, to tematu takiej walki na K S W sto nie ma. Nie ma w ogóle tego tematu i szanse na, na to, że ta walka może się faktycznie odbyć na setce, a wiadomo, no taka walka wciąż budziłaby ogromne zainteresowanie, są bliskie zero. No, to jest zero przecinek zero jeden procent. Takie są szanse, żeby na setce się pojawił Włodarczyk Szpilka, także jeżeli ktoś na to liczy, no to raczej srogo się zawiedzie. Z tego co wiem, jest ewentualnie rozważana sprawa takiego pojedynku, jeżeli w ogóle taka propozycja pójdzie do Krzyśka, bo na razie jej nie ma. Jeżeli taka propozycja w ogóle pójdzie do Krzyśka, to będzie to tylko i wyłącznie Epic, druga gala, która będzie w osobnym systemie. Pierwsza gala, podobno właściciele K S W w miarę zadowoleni, no więc być może będzie druga edycja. Kiedy ona się odbędzie, tego nie wiemy. Miało być tak, że pod koniec tego roku, natomiast mamy setkę, więc raczej niemożliwe, żeby w podobnym czasie odbył się Epic, więc raczej trzeba celować już na przyszły rok i tylko tu ewentualnie będzie taka szansa. Tutaj na setce, z tego co wiem, to, to szans na to nie ma. I tu też jeszcze taka informacja dla Was. To nie jest tak, że Być może, być może K S W, ktoś w K S W, jeden z włodarzy być może się cieszy, że Fame ma tyle problemów, no tego nie wykluczam, ale akurat to, co zrobił Krzysiek Włodarczyk, wiem, że nie zostało wcale dobrze przyjęte, no bo pamiętajcie, że Krzysiek wyprawiając takie rzeczy, Krzysiek pokazując taką nieobliczalność, no daje też jasny sygnał właścicielom K S W, że wszelkie jakieś ustalenia to może się okazać, że dzień przed galą, a wiadomo, że jeżeli właściciele K S W, załóżmy, zrobiliby galę Epic dwa, to myślę, że walka Włodarczyk-Szpilka byłaby walką wieczoru. No ciężko raczej byłoby to e, przebić, bo to jest walka, która wciąż budzi bardzo duże emocje, wciąż ludzie chcą to e, zobaczyć. To się wszystko odgrzało teraz z uwagi na to, co się dzieje e, wokół Krzyśka. No więc no tam niewyobrażalne jest to, aby, aby móc sobie pozwolić na to, że Krzysiek coś takiego by zrobił. Podejrzewam, że te obostrzenia kontraktowe dla Krzyśka byłyby zdecydowanie nieporównywalnie bardziej ostre niż w przypadku kontraktu z Fejmem. Tu by się to nie skończyło tylko na... Podejrzewam, że K S W, jeżeli już zaangażuje Krzyśka, jeżeli Krzysiek się też oczywiście zgodzi, ma taką chęć, no to podejrzewam, że będą kary finansowe ogromne, rzędu już setek tysięcy, jak nie miliona, jeżeli Krzysiek taką walkę by, taką galę by po prostu rozłożył. Oczywiście myślę, że nawet te kwestie kontuzji zostałyby tam dodatkowo ujęte. Także nie jest to wszystko takie oczywiste. Na pewno na K S W setce tego nie zobaczymy. Szpilka też na setce nie zawalczy nawet z innym rywalem, to też już wiem na pewno, więc odpada kolejna taka postać, która tutaj przy setce mogłaby zyskać bardzo dużo. Natomiast jeżeli chodzi o starcie tych, tych wszystkich legend K S W, no to raczej nie musicie się tutaj obawiać. One będą, będzie też kilka niespodzianek, myślę, zagranicznych, także tutaj spokojnie czekajcie na te oficjalne ogłoszenia. Natomiast tutaj tematu tego pojedynku nie ma i tak jak mówię, zostało to bardzo negatywnie przyjęte, jeżeli chodzi o perspektywę właśnie takiej przyszłej walki. Ogólnie szkoda, ale do tej walki jest daleko, bo, bo Krzysiek cały czas w każdym wywiadzie powtarzał jak mantrę, że on najpierw musi się zmierzyć z Krzyśkiem w boksie, a później możemy walczyć w M M A. No podejrzewam, że jest to taki zabieg też w stronę swojego promotora, aby taką dużą walkę spróbować zrobić na gali Andrzeja Wasilewskiego jakiejś dużej, a rewanż zrobić właśnie najlepiej pewnie w K S W. Natomiast nie wierzę w taki scenariusz. Artur Szpilka nie wróci do walki bokserskiej.
W ogóle jest problem, żeby Artur Szpilka zawalczył w, tutaj na zasadach boksu w małych rękawicach. Dla mnie idealnym rozwiązaniem jest boks, małe rękawice. Natomiast tu jest problem, bo i jeden, i drugi nie za bardzo jest w stanie na to przystać. I tak myślę, że można by było łatwiej przekonać Artura, natomiast Krzysiek jest, jest nastawiony na te duże rękawice. Szkoda, bo ten konflikt trwa ty-, tyle lat, że boks w małych rękawicach rozwiąże tą sprawę i myślę, że wzbudzi ogromne zainteresowanie. Krzysiek w tym temacie jest bardzo oporny. Ostatnio twierdził, że nawet dziesięć milionów jakby dostał, to, to tak nie zrobi. No, w to akurat nie chce mi się wierzyć. No ale nie wiem, w jakiej sytuacji znajduje się teraz Krzysiek, biorąc pod uwagę to, co zrobił z Fejmem, to, to może finansowo czuje się na tyle komfortowo, że jakby nie musi na siłę szukać takiego pojedynku. Wiadomo, że gdyby sytuacja życiowa troszeczkę go zmusiła do tego, że taką walkę musi wziąć za bardzo duże pieniądze, za boks w małych rękawicach ze Szpilką, no to to wszystko wyglądałoby inaczej, natomiast takiej sytuacji nie ma. Szkoda, bo ten pojedynek w zasadzie mam wrażenie, że w każdej formule byłby ciekawy. Wiadomo, że w M M A w tym momencie nie dziwię się Krzyśkowi, że nie chce się zgodzić na M M A ze Szpilką, który jest dużo cięższy i który już ma za sobą tak długi w porównaniu do Diablo oczywiście staż treningowy. Wcale się akurat temu nie dziwię. Nie dziwię się też Szpilce, że nie będzie wracał do boksu, skoro zmienił swój cały trening, swój cały tryb pod M M A. To nie jest tak, jak czasem niestety ludzie myślą, że tu są rękawice i tu są rękawice, tu bijesz worek, tu jesteś na tarczach, to jest prawie to samo. Nie, to jest zupełnie co innego, na zupełnie inne rzeczy trzeba uważać, zupełnie inaczej trzeba się zachowywać, więc to przestawienie z boksu na M M A i odwrotnie jest zadaniem bardzo, bardzo e, trudnym. Czasem nawet ci pięściarze, którzy zaczynają dopiero, nawet jeszcze nie mają walk zawodowych, ale amatorskie na przykład i próbują się przestawić na M M A, to wszystko trwa naprawdę czasem latami, zanim wyzbędziesz się tych wszystkich swoich nawyków. Także nie dziwię się tutaj obu, dlatego dla mnie takim idealnym rozwiązaniem jest to, żeby te małe rękawice były i, i po prostu, no wiadomo, podejrzewam, że można by było Szpilkę na K jeden namówić, ale Diablo z K jeden też będzie miał problem, ponieważ no nie wiem, na ile ta kontuzja jest prawdziwa, na ile z tą kontuzją też nie wiem. Nie wiem, czy zostały dostarczone dokumenty do Fejmu odnośnie tej kontuzji. No pewnie tak, bo nie chce mi się wierzyć, że przy tym całym zamieszaniu by takich dokumentów nie było, także być może ta kontuzja e, faktycznie jest, a nie było te, te buty nie były jakimś zabiegiem, żeby zwiększyć swoje szanse. No chcę wierzyć oczywiście, że tak było. Ufam, że Tak było. Natomiast podsumowując, nie ma niestety tematu, to nie jest tak, bo tu sporo takich było głosów, że o, teraz Fame wyrzucił Diablo, K S W zaciera rączki, Martin już chętnie dzwoni, Krzysiek dawaj do nas, nie będziesz tam walczył w tej patologii, walczymy tutaj. No nie, tak nie jest i, i też wcale nie jest tak, że ktoś, kto organizuje galę, cieszy się z tego, że ktoś tak postępuje, bo dobrze zdaję sobie sprawę z tego, że później ten człowiek może być w moim biznesie i zrobić dokładnie, dokładnie to samo. Natomiast myślę, że no K S W oczywiście i tak by się zabezpieczyło zdecydowanie lepiej. Co prawda z tymi zastępstwami to różnie bywało w przeszłości, jak na przykład Nikola musiał wskoczyć do walki z Pudzianem, ale akurat wydaje mi się, że przy tej walce ciężko mówić o godnym zastępstwie, no bo nie da się tutaj zastąpić, natomiast absolutnie tutaj zastępstwo musiałoby być w takim pojedynku przygotowane. Dobra, zamykamy temat, no chyba że coś nowego jeszcze się pojawi, bo ta saga trwa. Widzę, że Mirosław Okniński wczoraj późnym wieczorem, chyba tak, wczoraj wieczorem opublikował film, w którym mówi, że jakieś nowe fakty do niego doszły i dzisiaj ma być jakieś oświadczenie. No i zobaczymy, bo może to być jakieś oświadczenie też jednak negatywne w stronę Krzyśka. Być może coś nowego się tam pojawiło, coś nowego się dowiemy. Na strach pomyśleć, co w tym oświadczeniu może być. No cóż, może być jeszcze dzisiaj całkiem ciekawie. Trzymajcie się, byczki. Heja.